Dzień dobry. Często pytacie, czy mamy w ofercie taki mebel, który jest mega wygodny, ale żeby jednocześnie miał funkcję spania. Tak, mamy. Calluna od Vero to wyjątkowe połączenie funkcjonalności i komfortu. Spełni oczekiwania nawet najbardziej wymagających użytkowników. Komfort na najwyższym poziomie. Wypełnienie poduch puchem silikonowym sprawia, że każdy moment spędzony na meblach Calluna to prawdziwa przyjemność. Miękkość i sprężystość zapewniają wyjątkowy relaks. Kolekcja Calluna to system modułowy, dzięki któremu możesz dopasować meble do swoich indywidualnych potrzeb. Możliwość konfigurowania elementów pozwala stworzyć układ idealnie pasujący do Twojego wnętrza, od kompaktowych sof po przestronne narożniki. Narożniki z kolekcji Calluna zostały wyposażone w funkcję spania, co czyni je doskonałym wyborem, jeśli Twoi goście zostają na noc. Łatwy w obsłudze mechanizm zapewnia wygodę użytkowania. Elegancki wygląd mebli podkreślają ozdobne przeszycia. Opcjonalnie kedra może być skórzana, co dodaje ekskluzywnego charakteru. Każdy detal został dopracowany, by nadać kolekcji niepowtarzalny styl. Meble Calluna dostępne są w szerokiej gamie tkanin, od łatwo czyszczących i hydrofobowych po materiały pet-friendly, odporne na zadrapania i na zabrudzenia. Dzięki temu możesz cieszyć się pięknym wyglądem mebli przez długie lata, niezależnie od stylu życia. Odkryj kolekcję Calluna od Vero i stwórz wyjątkową przestrzeń pełną komfortu i funkcjonalności. Zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka eccelent kropka e u oraz do sklepów stacjonarnych w Warszawie, Aleje Jerozolimskie dwieście i Domoteka ulica Malborska czterdzieści jeden na pierwszym piętrze.